Do Krapkowic przybyła barka Muzeum Irena, którą zbudowano w 1936 roku. Jeszcze 13 lat temu barka była w opłakanym stanie. Dzięki pasjonatom znowu pływa. Obecnie odbywa się kolejny rejs w ramach projektu ODRZAŃSKA ODYSEJA. Finansowane jest to przez resort kultury. Do piątku, czyli do dzisiaj, 24 września, można ją jeszcze zwiedzać w Krapkowicach. Czyli zaprasza pan ludzi tutaj na barkę?
Tak, zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców. Od rana zajęcia dla szkół i dla przedszkoli tutaj okolicznych krapkowickich, a po godzinie 14 z powrotem dla osób indywidualnych, czy warsztaty, czy po prostu zwiedzanie barki zabytkowej. W ładowniach mamy ekspozycje dotyczące historii żeglugi.
Wstęp wolny. Barka będzie u nas jeszcze w piątek 24 września. Później rusza do Kędzierzyna-Koźla i w dalszą trasę swojej jesiennej Odysei. Bo jak niegdyś śpiewała pani Sława Przybylska, autorka i piosenkarka, już jesień się złoci i szumi pożółkły liść. Miłego dnia, dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia. W załodze jest jeszcze Mieczysław Balcerkiewicz, emerytowany kapitan żeglugi śródlądowej oraz najmłodszy załogant Marcin Marszałkiewicz, który podczas rejsu miał swoje 18. urodziny.